Witam serdecznie. Dzisiaj sobie będziemy robić wino aloesowe. Znaczy to nie jest stricte wino, ale taki macerat właśnie miąższu aloesowego na winie. Będzie to wino wytrawne, wino aroniowe domowej roboty, czyli bogactwo flawonoidów o takim działaniu przeciwzapalnym, korzystnym dla naszego krążenia. Dodatkowo dodamy sobie miód. Jakie proporcje? Proporcje równe. Zobaczymy, ile nam wyjdzie miąższu z aloesu. Tutaj mam około kilograma liści z takiego, no chyba to jest 9-letni egzemplarz, także jak na polskie warunki to jest taki ładny egzemplarz. To są liście właśnie z aloe vera, czyli z aloesu zwyczajnego, a tutaj jeszcze na spodzie mam liście z aloe arborescens, czyli aloes drzewiasty. O, takie listki, one są nieco mniejsze, ale też coś miąższu powinno być. Z tych listków to też jest taki egzemplarz 5 bądź 6-letni, przesadzałem, więc kilka listków poszło do obcięcia. Szczególnie okazałe są te właśnie z aloe vera. Je trzeba po prostu wyfiletować, czyli obcinamy najpierw kolce, a później delikatnie nożem górną skórkę i filetujemy miąższ, bo nam o miąższ chodzi. Skórki nie używamy wewnętrznie, bo ona ma działanie przeczyszczające, natomiast skórki nie wyrzucamy. Ją sobie tniemy na takie mniejsze kawałeczki, później pokażę. Mniejsze kawałeczki. Do pojemniczka spryskujemy spirytusem do lodówki i będzie nam służyła do celów kosmetycznych. Także dla cery, do łagodzenia podrażnień, może być użyta po goleniu, na przykład taką skórką zamiast wodą po goleniu możemy sobie przetrzeć twarz właśnie taką skórką z aloesu. Czyli skórek nie wyrzucamy, skórki sobie odkładamy. One mogą śmiało poleżeć nawet 2 tygodnie, jak są w szczelnym opakowaniu, w lodówce, spryskane alkoholem. Natomiast nasz miąższ. Pozyskamy sobie nasz miąższ. Ten miąższ musimy sobie później... No, ja nie za bardzo przepadam za takim blenderem, żeby to szybko obrotowym blenderem zmiksować, ale przepuszczę sobie przez wyciskarkę. Nasz miąższ przepuszczę sobie przez wyciskarkę wolnoobrotową. I później w równych proporcjach dodamy miąższ, wino i miód. W równych proporcjach i to nam się będzie macerowało w słoiku w ciemnym, chłodnym miejscu przez około tydzień. I teraz pytanie, na co takie wino jest dobre? Więc takie wino przede wszystkim łączy właściwości, wiadomo, wina aroniowego, aloesu i miodu. Przede wszystkim poprawa trawienia, wpływ na lepszą gospodarkę cukru. Aloes właśnie ma tutaj nawet osoby, które zmagają się z problemami cukrzycowymi, mogą sobie do swojej diety włączyć preparaty z aloesu oraz na naszą odporność generalnie to ma wpływ, czyli poprawa trawienia, poprawa gospodarki cukrem w organizmie, no i nasza odporność.
Dodatkowo witaminy, minerały i inne związki, które są zawarte właśnie w aloesie oraz w pozostałych składnikach. I będziemy sobie właśnie przygotowywać takie wino. Także zapraszam na kolejną porcję. Ja teraz przystępuję do filetowania liści i za chwilkę będziemy pokazywać, co z tym dalej robimy. No słuchajcie, wyszło nam dość sporo tego miąższu. On jest w tym momencie już przepuszczony przez wyciskarkę wolnoobrotową. Także on jest trochę jeszcze spieniony, ale jest co najmniej 0,7 litra takiego miąższu, bo był kilogram liści, więc skórki nam odpadają. O, i już będziemy zaraz sobie zalewać. On jest rozdrobniony, tylko że tutaj taka praktyczna uwaga, a w zasadzie dwie takie praktyczne uwagi. Jeżeli będziecie przepuszczać przez wyciskarkę wolnoobrotową, to dobrze jakby założyć sobie tą końcówkę do robienia smoothie, a nie do wyciskania soku, żeby po prostu tutaj wychodziła Wam miazga. Po prostu zmiażdżony właśnie taki liść aloesu, bo tam nie ma co odrzucać, nie ma potrzeby, żeby wychodziły nam z boku gdzieś resztki owoców. Tu chodzi o to tylko, żeby był zmiażdżony. No, jak ktoś nie ma wyciskarki wolnoobrotowej, to ewentualnie blender, chociaż ja za blenderem nie przepadam. I druga praktyczna uwaga, słuchajcie, jak sobie zetniecie liście aloesu, to dobrze jakby one Wam poleżały, no, około tygodnia. Wtedy łatwiej jest filetować. Takie świeże liście są niesamowicie ciągnące i jest strasznie brudna robota. Natomiast jak poleżą, filetowanie idzie całkiem sprawnie. Dodatkowa uwaga to dobry, ostry nóż, najlepiej taki ceramiczny. I pamiętamy, że liście oczywiście po ścięciu myjemy. Jak są jeszcze w skórce, liście takie myjemy i ostrym nożem sobie właśnie filetujemy. Także już zaraz będziemy zalewać sobie winem. No, więc słuchajcie, w naszym słoju mamy miód umieszczony. Teraz po kolei będziemy sobie wlewać kolejne składniki. Zaczynamy od wina. Miód nie musi, nie podgrzewamy miodu, on się rozpuści. Codziennie będziemy wstrząsać. Nawet wina wleję całą butelkę, proporcji tutaj się nie musimy stricte trzymać, to nie apteka. I teraz wlewamy nasz miąższ z aloesu. O, tak. I taki słój zakręcamy.
Nakrętka już jest taka trochę sfatygowana, ale cały czas trzyma. I słuchajcie, odstawiamy w ciemne, chłodne miejsce. Codziennie wstrząsamy. Miód się rozpuści, maceracja około tygodnia. I to jest cała robota. Teraz pytanie, jak to przyjmować? No, najlepiej albo dwa razy dziennie, łyżka rano, łyżka wieczorem, albo taki mały kieliszeczek rano, taki niewielki, 20-25 ml rano na czczo przed śniadaniem. I taka mikstura będzie miała wpływ pozytywny i na nasze krążenie, i na nasze jelita, a także na naszą odporność. Także polecam samodzielną uprawę aloesu, samodzielne przetwarzanie i można sobie taką miksturkę wykonać. Także działajcie. No, tak nasza miksturka się prezentuje. Ją trzeba porządnie wstrząsnąć. Porządnie wstrząsnąć, wszystkie składniki się rozpuszczą i ona sobie musi teraz postać. Ale jeszcze na koniec chciałem pokazać nasze skórki w słoiczku skropione alkoholem. Wystarczy jakiś taki zwykła 40. Spryskujemy sobie, może być spirytus salicylowy, także nie ma tutaj problemu i w razie potrzeby taką skórkę sobie wyjmujemy. Spokojnie, tydzień, dwa poleżą, także do pielęgnacji skóry coś takiego nam się przyda. Także zachęcam do samodzielnego wykonywania właśnie takich wyrobów z aloesu, a przede wszystkim do uprawy aloesu. Także jeszcze raz polecam.